Mała, mówiłam ci, że ja mam taki duży apetyt na życie, nie? Ja to bym chciała tak złapać takiego byka za rogi, przyciągnąć go czerwienią i mocno wyklepać. To by było coś, nie? A ci torreadorzy, mała, oni w tych rajstopkach czy tam rybaczkach. Kurczaki, to mi się podoba. Wiesz, mój mąż mówi, że na niego działa to jak płachta na byka, ale co nas to obchodzi? Na pewno są lepsi niż ci makaroniarze, bo ci makaroniarze to takie trochę ciepłe kluchy, nie masz wrażenia? No. No więc z najnowszych doniesień zapisałam się na hiszpański i uczę się dla nas nowych słów. Otóż dla mnie najbardziej przydatnym słowem przed wizytą jest la falda, co oznacza nie, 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 nie żadną fałdę, to jest sukienka. A drugie słowo przyda mi się, jak pojadę do Madrytu, to jest zapatos. To musisz tak powiedzieć, tak, zapatos, czyli buty. Ja sobie pojadę, kupię sobie kilka par, będę miała na cały sezon, będę gwiazdorzyć. Co mi tam? No więc kolejne, które mi się przyda do nawiązywania, prawda, takich prawdziwych ludzkich relacji, to jest mucho gusto. I to jak kogoś poznajesz, to mu tak mówisz i jemu wtedy chyba się robi przyjemnie. Natomiast dla ciebie, tak, bo ty ciągle nie masz pieniędzy, nigdzie ze mną jeździć nie chcesz, to jest mucho dinero. Czyli poznajesz kogoś i od razu pytasz, mucho dinero masz czy nie masz? Jak nie masz, to spadaj. A ja wtedy na sam koniec powiem mucho gusto, żeby mu przykro nie było. A pamiętasz, mała, jak się śmiałyśmy z tych Hiszpanek, że one tak pomykają po plaży w tych butach na obcasie? Kiedyś przyszła do mnie Baśka z trzeciego i pokazuje mi swoje sweet focie z Barcelony. I słuchaj, ja patrzę, a ona normalnie tam w takiej szpili pomyka po plaży. Ja ci powiem tak szczerze, że ja to bym chciała, żeby mnie jakiś Hiszpan przytulił. Tak mocno, żeby mi się naprawdę ciepło zrobiło. A nuż widelec widziałby to mój stary i zrobiłby się trochę zazdrosny. Bo ja chyba już jestem na takim etapie, że dla miłości zrobiłabym bardzo dużo, mała. No to jak? Chcesz przepis? Apetyczneinspiracje.pl.